Jest to prywatna wiadomość do pana Donald Tusk. Donald Tusk, prywatna wiadomość, dziękuję. Dzisiaj mamy początek marca dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i już jakąś taką mączkę można dodawać do produktów spożywczych z jakichś robaczków czy jakoś tak. No dobrze. Więc to jest czekolada niemiecka, proszę bardzo. Żeby to było jasne, to jest ustalone. To jest czekolada niemiecka, ta firma. Moser Roth. Prywatny zakład czekolad i innych słodyczy. osiemdziesiąt pięć procent ciemna czekolada. To jest pięć tutaj, pi-, pięć takich tych, no, kawałków czekolady w pudełku właśnie wyjąłem z tego. Właśnie to pięknie tutaj wchodzi. To wyjąłem tutaj, żeby potwierdzić data ważności. Tu jest, że jest świeża, numer partii, więc kod paskowy, więc tu mamy osiem sztuk, osiem sztuk. Proszę bardzo, tutaj kupione to jest w Aldi, sklep Aldi. B, czyli zapłaciłem dwadzieścia procent V A T u. Cztery pierwsze pozycji Moser Roth, sto dwadzieścia pięć gramów, jeden trzydzieści pięć i piszę B, czyli skala podatku jest A B. Tu na dole piszę, że A to jest zero procent, B dwadzieścia procent, więc zapłaciłem podatek od tego. Tutaj V A T, na dole jest data, godzina. Tu zakryte jest y, numer terminala i tutaj w jakim miejscu, ale to jest sklep niemiecki, gdyby co. Dobrze, przynajmniej to mamy ustalone, więc tu mamy, tu mamy yy, nieotwierane jeszcze, więc trochę tych czekolad jest. Yy, tutaj są numer serii yy, yy, C pięć osiem F. To na dwa razy kupowałem, a tu jest B pięć osiem F, a tu jest C pięć osiem H, więc inne tutaj są te.
Z innej partii są. Ponieważ sklep niemiecki, więc tu mamy gazetkę i patrzymy się, o, tu mamy od do. Mamy dwudziesty trzeci rok, więc to jest początek marca, Dzień Kobiet, te sprawy, więc tam sobie zobaczymy tutaj i tak dalej. Więc chciałem się z tą ofertą tutaj zapoznać, jaka jest z tego sklepu. To jest sklep niemiecki, gdyby co. To jest sklep Herr Tusk. Pan nie ma problemu, żeby to ogarnąć. To jest sklep niemiecki. Państwo polskie zabrania mi kupować produktów.